Nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ja pamiętam, że byłem tutaj 2 lata temu i obiecałem, że wrócę i zapytam, jak jest. Wtedy mówiłem o tym, że nie jesteśmy kopciuszkami, tylko mamy godność dziecka Bożego, jesteśmy kimś wielkim. I chciałbym was zapytać, oczywiście głośno mi nie odpowiecie, ale chciałbym, żebyście przynajmniej sobie w sercu odpowiedzieli, na ile udaje mi się rzeczywiście tą godnością, tą świadomością tego, że jestem kimś wielkim, nie kopciuszkiem właśnie, tylko kimś wielkim żyć. Spróbujcie tak na początek tej naszej wspólnej wędrówki przy tym słowie odpowiedzieć sobie na to pytanie, na ile mi się przez ten czas udało żyć świadomością tego, że rzeczywiście jestem dzieckiem Boga, Jego córką, Jego synem, a więc kimś wielkim, nie kopciuszkiem. Musimy sobie na to pytanie odpowiedzieć, bo dzisiejsze słowo jest jeszcze bardziej, ono jeszcze bardziej idzie w głąb, jeszcze bardziej zadaje nam trudniejsze pytania, więc warto, żebyśmy mieli ten fundament. Ta dzisiejsza Ewangelia bardzo plastyczna, bo opowiada o pewnym wydarzeniu z życia Jezusa, z życia Jego ziomków, Jego wioski z Nazaretu. Mamy szabat, mamy sobotę, kiedy Żydzi zbierają się na modlitwie w synagodze, tak jak my dzisiaj w niedzielę w kościele. I jest też ten moment, w którym jest czytane słowo, o czym też słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że cały lud się zbiera na to, żeby słuchać Słowa Bożego. Tak Żydzi, tak i my wierzymy, że kiedy czytamy Słowo we wspólnocie, to jest tu pomiędzy nami Bóg żywy, Bóg, który jest prawdziwy. Jezus dostaje zwój księgi i czyta, tak jak słyszeliśmy przed chwilą, czyta proroka Izajasza. I chciałbym, żebyśmy na początek zobaczyli, jaki Jezus jest. Jeśli ktoś widział plakat tego naszego dzisiejszego spotkania, to tam było napisane, że Jezus jest wolny i bezczelny. I chciałbym to wytłumaczyć, o co mi chodzi i dlaczego tak nazwaliśmy to spotkanie. Zobaczcie, że jest wolny i bezczelny w tym, co robi i jak robi. Bo co? Bo przychodzi do swojego Nazaretu. Przychodzi do wioski, to wtedy była wioska, nieduża, nieduża mieścina. Przychodzi do swojej wioski, czyli do ludzi, którzy doskonale go znają. Nie wiem, kto tu u was jest na tyle znany, żebyście go wszyscy znali w Kielcach, ale wyobraźcie sobie, że wasz sąsiad spod dziesiątki wyjechał na jakiś czas i teraz wraca na nasze osiedle, do naszego miasta i tutaj wychodzi na środek kościoła i zaczyna mówić.
Przychodzi do swoich sąsiadów. Jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, jego rodzina, sąsiedzi słyszeli o wielkich rzeczach, których dokonał, a więc ludzie plotkowali, podawali sobie wiadomość dalej, że ten Jezus to jednak na kogoś wyrósł, że nie jest tylko cieślą, który robi te stołki, ale rzeczywiście jak wyszedł z Nazaretu, to zaczęło być o nim głośno, zaczął być rozpoznawalny i on teraz wraca. Ale my go doskonale pamiętamy. Pamiętamy te 30 lat, które tutaj żył i że czasami był taki, że nie uśmiechnął się do kogoś, komuś nie powiedział dzień dobry. A więc te wszystkie rzeczy, które my też doskonale wiemy o naszych sąsiadach i moglibyśmy całą litanię wypisywać o wszystkich ludziach, których znamy, choćby tutaj w tym mieście. I on przychodzi, wchodzi na nabożeństwo do synagogi i czyta Izajasza. I spróbujmy to sobie wyobrazić. To napięcie. Przeczytał tekst i siada. I jest cisza. To tak jak ja bym teraz usiadł i byście się zastanawiali, co mu się stało. I mija jakiś czas i Pan Jezus mówi, dzisiaj spełniły się te słowa, które usłyszeliście. Rozumiecie, On staje przed swoimi sąsiadami, przed swoimi bliskimi i mówi innymi słowami, Bóg wybrał mnie do wielkich rzeczy i dzisiaj się to zaczyna. Jestem wybrany. No to rozumiecie, co się czuje o takim człowieku, który jest z nas i mówi, jestem wybrany, nie? No, nie przyjmuje się tego prosto. Jak ktoś przyjeżdża z daleka, papież przyjeżdża, no to jest wielki, my go nie znamy, tylko słyszeliśmy z mediów i tak dalej. Ale jak nasz sąsiad mówi, ja jestem wybrany, Bóg mnie wybrał, to musiało się w nich coś zaburzyć. I ładnie to sobie Kościół w tą niedzielę ucina to słowo, ale gdybyśmy pociągnęli kilka wersów dalej, zachęcam was do tego w domu, to byście zobaczyli, że oni go porwali za ubrania, żeby nie powiedzieć dosadniej, wyciągnęli go z tej synagogi i chcieli go zrzucić ze skały. Tak bardzo ich to oburzyło, że Jezus, którego znają, mówi dzisiaj słowa, które przed chwilą przeczytaliśmy z Pisma, zaczynają się spełniać. Mówię o tym tak długo, dlatego żebyśmy nie chcieli też nad tą Ewangelią przejść do porządku dziennego. Przeczytaliśmy słowo, idziemy dalej, wracamy do swojego życia. Ale chciałbym was i siebie też, bo razem słuchamy, żebyśmy się zachęcili do tego, żeby to słowo było dla nas inspiracją. Do czego? Do tego, żeby przyszedł taki dzień, w którym staniemy przed swoimi bliskimi, przed tymi, których doskonale znamy i ci, którzy nas doskonale znają, i żebyśmy mogli powiedzieć tym ludziom: Bóg dzisiaj chce ci ogłosić wolność i to przeze mnie. Tego słabego, którego znasz, tego, którego czasami obgadujesz, tego, którego oceniasz. Bóg chce ci dzisiaj przynieść wolność.
Chciałbym, żeby to słowo nas do tego zainspirowało, żebyśmy byli ludźmi, którzy rzeczywiście, tak jak wam mówiłem 2 lata temu, wychodzą z pozycji kopciuszka, który nic nie może, jest nikim, do pozycji kogoś, kto jest pełen Ducha Świętego i przychodzi do swoich i mówi, zaczyna się coś nowego. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że zobaczcie, wielu z nas, chrześcijan, nawet tych, którzy tutaj przychodzą wiernie co tydzień, my jesteśmy naprawdę dobrymi ludźmi, staramy się, próbujemy to nasze życie przeżyć z Panem Bogiem pobożnie, większość z was płaci uczciwie podatki, jesteśmy po prostu dobrymi ludźmi, tak? Ale zobaczcie, że bardzo często nasza wiara sprowadza się do takiego prostego schematu, który można by streścić w kilku zdaniach. Człowiek został stworzony przez Pana Boga, później człowiek zgrzeszył, potem Pan Bóg się zdenerwował, ale w tym zdenerwowaniu wymyślił sobie, że będzie ktoś taki jak Jezus, będzie Zbawiciel. Ten w pewnym momencie historii życia przyszedł na ten świat, ukrzyżowali go, zbawił nas, zmartwychwstał i tyle go widzieli. Nie? Tak mniej więcej nasza wiara wygląda. Opowiadamy sobie pewną historię, próbujemy w nią wierzyć, ale jakby ona jest obok naszego życia. Zostajemy na tym, że rola Pana Jezusa sprowadza się do przyjścia, do zbawienia, odkupienia tego świata, do przebaczenia naszych grzechów, ale to wszystko jakby tylko dotyczyło naszej wieczności. Tymczasem, i ta dzisiejsza Ewangelia o tym mówi, jego rola jest inna, że Pan Jezus chce nam zaoferować coś więcej niż tylko obiecane życie wieczne po śmierci. Bo co Pan Jezus dzisiaj mówi? On mówi tak, w pierwszej osobie, czytając Izajasza. Posłał mnie Bóg, abym głosił dobrą nowinę ubogim, a więc dobre słowo tym wszystkim, którzy odczuwają brak, którzy są biedni po prostu. Bym opatrywał rany serc złamanych, bym zapowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę. Pan Jezus przyszedł nie tylko dać nam życie wieczne, ale przyszedł ogłosić nam dobrą nowinę. I żeby ta dobra nowina zadziałała, to ja muszę sobie najpierw powiedzieć, co jest w moim życiu złą nowiną, a więc co jest powodem mojego smutku. Ja was słabo dzisiaj widzę, bo te światła są okropne, ale podejrzewam, bo tak jest w większości naszych kościołów, że macie teraz smutne twarze. I te smutne twarze mówią o tym, że w naszym sercu jest coś, co nas boli, bo o czymś myślimy. Myślimy o pracy, o problemach, o chorobach i tak dalej. I warto, żebyśmy to nazwali. Bo Pan Jezus mówi, chcę ci ogłosić właśnie w tym, co cię smuci, dobrą nowinę, to znaczy dobre słowo, powiedzieć ci, że jest nadzieja. Że to, co czujesz, co sprawia, że właśnie masz teraz smutną twarz, smutne serce, to to nie jest ostatnie słowo w twoim życiu. Że chcę ci dać nadzieję na to, że będzie inaczej. I to nie kiedyś po śmierci, ale dzisiaj, tutaj, w tym momencie.
Pan Jezus przyszedł leczyć. I to nie tylko nasze dusze, jak my to ładnie mówimy w Kościele. Zobaczcie, jakie to jest wygodne. My mówimy, że nam leczy serca, bo tego nikt nie widzi. Ale Pan Jezus też przyszedł leczyć ciała. I On mówi wyraźnie, żebyśmy się modlili o uzdrowienie. My się często nie modlimy, bo się boimy, że nas nie wysłucha, albo że ta modlitwa nie wyjdzie i boimy się kompromitacji. Ale jeśli Jemu wierzymy, to nie możemy się bać. Mamy prosić. Czy nam da, to jest inna kwestia, ale mamy prosić z wiarą. Dalej przyszedł wyzwalać. To nie jest msza dla więźniów, ale przecież my wszyscy czujemy się w jakiś sposób zniewoleni. Myślę, że i mamy i nałogi, i choroby, które od lat się za nami ciągną, jakieś historie w życiu, które przytłaczają nas, które sprawiają, że nie potrafimy rozwinąć skrzydeł. I On mówi, chcę cię z tego wyzwolić. Chcę wyzwolić twoje kobiece i męskie serce. Chcę ci dać wolność, żebyś mógł iść jutro w poniedziałek do pracy, do szkoły z uśmiechem na twarzy, z nadzieją i bez strachu, że znowu ktoś mnie skopie. Po to przyszedł na świat. Co to znaczy w praktyce? To chodzi o to, że Jemu nie chodzi tylko o nasze życie wieczne, o naszą duszę, ale chodzi o jakość naszego życia tutaj na ziemi. O to, żebyśmy nie znowu się spieli i obiecali Panu Bogu życie bezgrzeszne, bo On wie, że będziemy grzeszyć, ale żebyśmy się tym grzechem nie martwili, żeby On nas nie przytłaczał, żebyśmy mogli iść dalej. Mówiąc jeszcze inaczej, żebyśmy mogli żyć pełnią naszego życia, a nie na pół gwizdka. Zobaczcie, że my wszyscy marzymy o takim życiu, które mają gwiazdy filmowe, albo nie wiem, jacyś wybitni ludzie, których znamy z telewizji. A Pan Jezus mówi, nie musisz o tym marzyć, możesz sam tak żyć. Możesz odkryć, że twoje życie takie zwykłe, jako żony, męża, rodzica, studenta, nie wiem kim jesteście, może być życiem niezwykłym, bo ja daję nadzieję. Ten dzisiejszy fragment, który przeczytaliśmy z Ewangelii, jest szalenie ważny dla naszego chrześcijaństwa, dlatego że zobaczcie, jak powiedział Łukasz w tym długim wstępie, to jest początek działalności Pana Jezusa. Na samym początku Pan Jezus bierze ten właśnie fragment, a nie inny. On nie wybrał, zobaczcie, żadnego fragmentu z Księgi Powtórzonego Prawa, kiedy Bóg mówi o przykazaniach, kiedy mówi o zakazach, kiedy mówi o tych wszystkich szczegółowych przepisach rytualnych, które trzeba wypełnić, żeby być sprawiedliwym człowiekiem. Nic z tych rzeczy. Pan Jezus na początek swojej działalności, czyli mówiąc współczesnym językiem takiego wygłoszenia, na początek, kiedy wygłaszał takie swoje expose przed tymi, do których był posłany, wyciąga dobre słowo. Mówi, Pan Bóg chce przyjść do ciebie i zrobić, przepraszam za ten zwrot, zrobić ci dobrze. Chce sprawić, żeby twoje życie było naprawdę dobrym życiem.
Taki jest początek Ewangelii. Pan Jezus nie przychodzi z zakazami i nakazami, ale przychodzi z ofertą, mówi: chodź za mną, a twoje życie będzie naprawdę wolne. Nie prawi morałów na początku. Nie odwołuje się do sumienia ludzkiego, nie jeździ po wyrzutach sumienia, nic z tych rzeczy. Po prostu mówi: Bóg dzisiaj, bo mówi, te słowa się spełniły, Bóg dzisiaj chce wyzwolić twoje życie do tego, żebyś był szczęśliwy. Mówi inaczej, co ma do zaoferowania. Całe jego życie, jak weźmiemy Ewangelię, jest właśnie takim życiem. Boga, który chodzi po świecie i robi, czyni człowiekowi dobrze. Uzdrawia, leczy, wskrzesza, modli się z ludźmi, karmi ludzi, przede wszystkim daje nadzieję. Taki jest Jezus. I warto tą ofertę rozważyć dzisiaj. Z ofertami jest tak, my żyjemy w takim świecie, że ciągle nam ktoś jakąś ofertę składa. Nasze skrzynki są zawalone różnymi ulotkami, ale Jezus daje nam dzisiaj też ofertę i mówi: zobacz, przejrzyj, nie wyrzucaj od razu do kosza i zobacz, że może tam jest dla ciebie jakieś zdanie, jakiś moment, który da ci nadzieję. Rozumiecie, cała nowość, cała wielka dobra nowina polega na tym, że Jezus przyszedł oddać życie za człowieka. Nie powiedzieć, co człowiek ma robić, ale przyszedł powiedzieć: ja to zrobię za ciebie, ja oddaję swoje życie za ciebie. Za człowieka to znaczy za mnie i za ciebie, za konkretnego człowieka, nie za masę ludzką. Problem tylko polega na tym, że w tej opowieści pojawia się zły charakter, to jest diabeł. I on naprawdę jest prawdziwy, on naprawdę jest kimś, kto cały czas nam tłoczy do głowy takie zdanie, które mówi: Bóg cię kłamie, Bóg od ciebie chce niesamowitych rzeczy, Bóg od ciebie żąda, wymaga, stawia cię pod ścianą, ciągle zsyła na ciebie cierpienia. I my w to wierzymy. Zobaczcie, że my się boimy Boga. Jakoś nam przychodzi z wielkim trudem przyjąć taką dobrą nowinę, jaką dzisiaj słyszeliśmy, że Pan Jezus naprawdę niczego od nas nie chce. Naprawdę nie chce. On chce nam tylko dać. Wystarczy, żebyśmy puścili teraz kartki z długopisami i zrobili małą sondę z prostym pytaniem, po co Jezus przyszedł na świat? I myślę, że większość odpowiedzi będzie właśnie takich, że przyszedł dać nam życie po śmierci, pokazać nam, jaka jest prawdziwa moralność, co mamy robić, żeby się zbawić i tak dalej. Rzadko ktoś powie o tym, że On przyszedł dać nam wszystko za darmo. Zapominamy o tym.
I to nie jest nasz grzech. Po prostu mamy krótką pamięć, mamy Alzheimera wrodzonego i trzeba przychodzić tutaj, słuchać słowa, żeby sobie przypominać, jaki on jest naprawdę. Dlaczego to jest takie ważne? Bo całe lata, również w Kościele, okradaliśmy Ewangelię z dobrej nowiny. Skracaliśmy ją do wymogów, do tego, co my musimy zrobić, do tego, co jest po stronie człowieka. A sercem Ewangelii, głoszenia Pana Jezusa jest to, że przyszedł dać nam życie, przyszedł dać nam radość. To dzisiaj słyszeliśmy. To jest serce Ewangelii. On przyszedł dać nam nadzieję. Przyszedł uzdrowić. Przyszedł dać nam wolne serce, czyli takie, które jest pełne inspiracji do tego, żeby to życie przeżyć fajnie, żeby przeżyć je dobrze. Zobaczcie, że w świecie, w którym tyle energii, również politycznej, poświęcamy na to, żeby uwalniać ludzi, robimy całe misje pokojowe, żeby dać narodom pokój, żeby dać im jakiś kawałek spokojnej ziemi. Coraz mniej mówimy o naszym zagubieniu i takim wewnętrznym zniewoleniu. Coraz mniej. Robimy bardzo dużo dla ludzi tak na zewnątrz i to jest dobre i musimy to robić, ale coraz bardziej zapominamy o tym, że problem zaczyna się tutaj gdzieś w sercu. Że tutaj jesteśmy podcięci. To widać najlepiej na naszym życiu. Zobaczcie, ile kiedyś, szczególnie mówię teraz do starszych, mieliśmy kiedyś marzeń, planów, ambicji i ile z tego wyszło. To nie dlatego, że mamy słabe możliwości, ale dlatego, że przestaliśmy w pewnym momencie wierzyć, że damy radę, że jesteśmy do tego zdolni. Uciekamy w pośpiech. Starsi uciekają we wspomnienia, nieustannie wspominają, jak to kiedyś było fajnie, nie? Tylko że nigdy nie było fajnie, powiedzmy sobie szczerze. Zawsze były wojny i zawsze ludzie się zabijali. Ale jakby mamy taką tendencję, żeby sobie wspominać to, co najlepsze. Ciągle jesteśmy zabiegani. To jest niesamowite, że nawet w internecie młodzi ludzie wrzucają takie obrazki, że kiedyś ten świat był fajny, bo można było zagadać do ludzi na podwórku. A dlaczego by nie można było zagadać dzisiaj? Przecież nikt nam buzi nie pozamykał, słuchajcie. To pokazuje, że my naprawdę przestaliśmy zajmować się tym, co mamy w sercu. Przestaliśmy się tym zajmować. Jeśli się zajmujemy, w naszym wypadku katolików, to tylko po to, żeby sobie czasami dokopać, jak to jesteśmy wielkimi grzesznikami. A Pan Jezus przyszedł dać nam wolność. Zobaczcie, jak my jesteśmy bardzo nieobecni w naszym życiu. Nawet tutaj, jak przychodzimy, to tak trudno przychodzi nam powiedzieć dobre słowo tej osobie, która jest obok. Nawet jak wchodzimy do kościoła, to udajemy, że się nie znamy, że się nie widzimy. A za chwilę będziemy jeść jedno ciało i pić z jednego kielicha, jego krew. Nie możemy udawać, że się nie znamy. Dlatego potrenujmy teraz i obudźcie się trochę. I zobaczcie, kogo macie po prawej, po lewej stronie. Ja nie widzę, więc czujcie się wolni.
Spróbujcie powiedzieć jakieś słowo, szczególnie osobie, której nie znacie. Śmiało, nie bójcie się. No Boże, najwyżej się ktoś zdenerwuje na mnie. Dobry. Zobaczcie, co się dzieje. No prosta rzecz, a ludzie się zaczynają uśmiechać, nie? Rozumiecie? Prosta rzecz. Słowo. My jesteśmy na tym świecie po to, żeby to robić wszędzie. Po to nas Pan Jezus tu wzywa, żebyśmy w końcu uwierzyli, że da się. Bóg naprawdę chce, żebyśmy to słowo, które Jezus odczytał w pierwszej osobie, także odczytali w pierwszej osobie. Co to znaczy? Żebyśmy byli prorokami, którzy idą do swoich i mówią: słuchaj, dzisiaj spełniło się słowo Pisma, dzisiaj Bóg chce uwolnić twoje serce do radości. Dzisiaj Bóg chce cię uzdrowić ze smutku. Dzisiaj Bóg chce ci dać nadzieję. To jest nasze powołanie. Nie mamy mówić, kto jest dobry, kto jest zły, kto jest z jakiej partii i tak dalej, ale że mamy iść i powiedzieć, że da się żyć inaczej, to znaczy żyć z nadzieją. To jest nasze zadanie. My zwalamy robienie dobra na innych ludzi. W takim wygodnym świecie żyjemy. Zobaczcie, mamy, nie wiem, Janinę Ochojską, mamy Caritas, mamy WOŚP, mamy wiele organizacji, które robią dobrze i my to zwalamy na nich, nie? Znaczy, z jednej strony tak trzeba, bo taki jest świat i jakby sobie w ten sposób pomagamy, ale przestajemy jakby czuć się odpowiedzialni za czynienie dobra, właśnie takiego małego. Dobre słowo na ulicy. Dzień dobry pani, nie? A przepraszam, pomyliłem się, nie znamy się, ale możemy się poznać, nie? Co szkodzi? Nie? To jest Ewangelia, słuchajcie. Pan Jezus to naprawdę nie mówił cały czas o tym, że pójdziemy do raju, do nieba i tak dalej. Pan Jezus po prostu był dobrym człowiekiem. Jak szedł ulicami miasta, to ludzie chcieli koło niego iść. No coś w nim było takiego. Było coś w nim takiego, że 12 dorosłych facetów zostawiło swoje rodziny i byli tak zafascynowani tym jednym, że poszli za nim. A dlaczego by za nami nie mogli ludzie chodzić? Słuchajcie, dlaczego by nie? To tylko za Forrestem Gumpem mogą biegać? Słuchajcie, jeśli będzie w nas coś takiego, co będzie fascynujące, a tym kimś ma być Jezus, to ludzie pójdą za nami. I nie zwalajmy możliwości bycia wielkim świadkiem Jezusa na ludzi wybitnych, na papieża Franciszka, który jest świętym człowiekiem, na Matkę Teresę, która umarła, albo na brata Roger. Naprawdę to jest wygodne. To jest nasze zadanie. To ja jestem pełen Jezusa i ja mogę tego Jezusa innym pokazać.
To, co powiem teraz, może być trudne dla panów, ale nie bójmy się zakochać w Panu Jezusie. Nie bójmy się być kimś, kto jest w Niego wpatrzony jak w obrazek, jak w swoją kobietę, jak w swojego mężczyznę, kobiety. Jak mamy w swoje dzieci. Nie bójmy się tego. On naprawdę jest kimś, kto jest fascynujący. On naprawdę jest dobrym Bogiem. Jest Bogiem, który dzisiaj mówi w swoim słowie: chcę ci tylko dać, niczego ci nie chcę zabrać. Jak nas tu zaprasza, mówi: to chodź mnie zjeść, chodź się napić moją krwią, po to, żebyś miał siły do tego, żeby w poniedziałek rano w pracy nie być zmierzłym jak wszyscy, ale pokazać, że mam w sobie życie, że mam w sobie Boga. Uwierzcie Jezusowi, bo jest Bogiem dobrym, bo jest Bogiem, który ma w sobie dużo miłości i tą miłością chce się dzielić z nami. A jak mi nie wierzycie, to popatrzcie na krzyż, to jest dowód. W każdym kościele jest mnóstwo krzyży, niektórzy nawet noszą na piersi. To jest dowód tego, że Bóg nas ukochał do końca i naprawdę nie kłamie, kiedy mówi: chcę ci dać za darmo i niczego od ciebie nie żądam. Amen.